Cześć, to Klaudia Pankratiew z LOTTO Bydgostia. Dzisiaj opowiem Wam pięć zasad łączenia nauki z treningami. Okay, myślę, że jedną z podstawowych zasad jest ustalenie priorytetów w ciągu dnia i nie planowanie zbyt wielu rzeczy na jedną chwilę, ponieważ w rezultacie może być tak, że nie zrealizujemy wszystkiego, co zakładaliśmy na dany dzień i będziemy się czuli na siebie źli, bądź będziemy mieli do siebie pretensje, że coś nam się w ciągu dnia nie udało. Kolejną ważną zasadą jest wcześniejsze przygotowywanie różnych materiałów, zarówno szkolnych, jak i treningowych. I chodzi tu o takie błahostki nawet jak spakowanie za, e, zawczasu plecaka, czy rzeczy treningowych typu ubrania, bądź jakieś dodatkowe gumy treningowe. Aby trening był efektywny, należy też pamiętać o żywieniu e, i myślę, że tutaj każdemu zdarza się w biegu e, zapchać się drożdżówką przed treningiem, ale ważne jest, aby pamiętać o przygotowywaniu na przykład drugiego śniadania, czy nawet też obiadu, jeżeli nie mamy możliwości zjedzenia go na przykład w szkole. E, Sprawi to, że trening będzie zdecydowanie bardziej efektywny. Myślę, że ważne są także drzemki w ciągu dnia, których jakby też możemy się nauczyć. Taka dwudziestominutowa drzemka może nam przysporzyć naprawdę wiele dobrego. I na przykład po wycieńczającym treningu, kiedy przychodzimy do domu, lepiej przespać się dwadzieścia minut i wtedy usiąść do nauki, która będzie zdecydowanie bardziej efektywna, niż siadanie i próbowanie uczyć się na przykład do dwudziestej trzeciej czy nawet dwudziestej czwartej, bo na zmęczeniu nic nam w ogóle do głowy nie wchodzi. Myślę też, że uczniowie oraz studenci LOTTO Bydgoszczy powinni pamiętać o tym, żeby po prostu wzajemnie sobie pomagać. Są tu też uczniowie, którzy chodz-, którzy chodzą do jednej klasy razem. I pamiętajmy, że jeżeli na przykład kogoś nie ma, to naprawdę warto i czasem miło poratować kogoś notatkami, powiedzieć, co było na poprzednich lekcjach i po prostu tak wzajemnie siebie wspierać. Okej, a może wy się podzielicie, jakie wy macie porady albo własne sposoby na łączenie nauki z trenowaniem? Napiszcie w komentarzach.